No siemanko, ludziska. Z tej strony Alan K zero jeden w tym dzisiejszym odcinku z, wiecie, naszego przejazdu. To już jest trzeci odcinek. No tak, trzeci odcinek. Zalogowałem się na Steama. Jezu, myślałem, że już tego nie zrobię. Nie, nie zalogowałem, tylko za, zarejestrowałem się, ale dobrze, że mi to się wszystko z- zapisało. Więc no. Znaczy, mam nadzieję. Zobacz, byłem na chyba czwartym dniu. Tak, byłem, byłem na czwartym dniu. O, szkolenie, rozdział pierwszy. Mm, coś stoimy. Dobra, to jest, zapisało mi się. Jest nasz mm, Władysław. Władysław jest. A Łokietek? A, Łokietek też jest. O, o! Kupuję, okej, no to ja nic z tego... O, mam. I zarobiłem? No i co? Zarobiłem. Jest! No ja nie chcę. Kupię jeszcze... Kupię dużo ziemniaków, dobra. Dobra, dziękuję. Teraz możesz opuścić pojazd. Najpierw sobie go przeszukamy, oczywiście, moja ulubiona rzecz. O Jezu, ale dziwnie ekran jest. Ty, kolego, na razie jesteś czysty. Na razie clear. Powtarzam, na razie. O, Maksimow, siema, znaczy ten, Władysław. Oj. Chłop coś chyba ma. Nie potrzeba tego wyciągać? Oj, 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 chłopczyku. I coś masz pewnie.
Dobra, mamy to. Teraz... Czy nie ma znaku węża? Na razie nie widzę. Tutaj znaku węża. Trzeba je niszczyć. Jabłka, okej. Średnio umiem inaczej przeszukiwać. Dobra, jesteś clear. Dobra. Um. Worek kawy cztery. Skrzynia jabłek trzy. Beczka z piwa. Worek z cementem trzy. trzy. Coś tutaj nie pasuje. Dobra. Dobra. Gdy. Dobra, y, do dwudziestego czwartego tego. Okej. Może do... O Jezu, jeden dzień ci poszło. Dobra. Mamy kogoś tutaj? Nie, to jest inne. No dobra, chyba może możesz ten. Chyba nie przechodzisz. A, Maksimow, znaczy Władysław. Jezu, umieścił się. Będzie, będą cię na nazwał Władysław i Maksimow. Więc no... Chyba nie przechodzisz. Zobaczmy, czy będzie dobrze. Czy jak jest... Czy jak jest yy, ten, wiecie, yy, mniej, to czy to się liczy? No, idzie tutaj nam jakiś chłopczyk. Zobaczmy. I... Jest! Dokumenty.
Dobra, lecim. Dobra, taki, taki z ciebie. Lecę, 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 chłopczyku. Mam jakąś furę z, z gówna. Jestem blisko ciebie, mały kaszojadzie. I chyba go nie dogonię. A dobra, jestem blisko. Trzymam, trzymam, trzymam dystans. Trzymam i też nie trzymam. Kłopot. No co, i teraz fajnie, tak ci? Dobrze, fajnie, fajnie. O, ważny telefon, dobra. Uch. O, radyjko, no! Kurde, uch. Dobra, odpalam samochodzik. Dobra, będę z pierwszej osobówki. Nie ma okien z tyłu. No dobra, lecim. Lecim sobie do bazy. O kurde. Wracamy na posterunek. O, ja złą drogą pojechałem, dobra, walić to. A nie, chyba dobrym, dobra, walić to. Walić, walić, walić. Lecimy. Czy to się nagrywa? Tak. Dobra. Uff. Jak ważne, to lecimy. O, wow. Tędy. Mam nadzieję, że to wszystko się załatwi. No.
Zatrapili radiosijana ać brigadu starszyny Gawrilowa, oni madre Frumskaja, Или ксава писта террори акласа Клинковная, дело это арне, или вы мадре хурка пошло, колесе сороки Злодеева.
O kurde. Ha! Już mam broń, mają drugą. Ale mam mega dobry plan. Schowam ją sobie po prostu. Cyk, inwentory. Naboje, o, nawet mam jeszcze więcej naboi za... Dobra. Chyba to co? Idziemy? Czy poczekać? Do zmroku. <laughs> Dobra, walić to, idziemy. Nie ma tam tego kręciołkojada? No i to był dobry plan.
Это работник аппаратного
Dobra. No, fajne, fajne radyjka chłop puścił. Nawet nice. <coughs> Dobra, lecim, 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 lecim. Mikrofon mi za dobrze słychać, muszę mieć trochę dalej go. Dobra. Uch. Mamy ten sam strój, no i najsik. Dobra. Dobra, zobaczymy. O, tam się coś robią. Co? Początek dobrej współpracy?
Nie tak to uwalić. Starshina Gavrilov estio zazdro kriminalov. Ashi da aralać. Ajo madro uświadomica inspektora ili incydenty.
O kurde. Ja zdechnę. Dobra. Kurde, to zbyt trudne na mój mózg. Ja bym spieprzył.
Kurka, popokameno. Aż można jego wypadku.
O, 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 umarliśmy i nic się nie stało. Aha, dobra, dziecka, to skończyliśmy tutaj demo naszą Contraband Police demo. Jak się podobała seria, to zostawcie lajka i suba z dzwoneczkiem. No i koniec tej serii. Bye!